Poznań Game Arena to największe targi dotyczące gamingu w Polsce. Ten rok upływa pod znakiem najszybsze komputery, najlepsze akcesoria i rywalizacja na największym poziomie. Pokażemy Wam wszystkie nowości i odwiedzimy strefę retro. Zostańcie z nami.
Poznań Game Arena wzbija się na wyżyny popularności. Tegoroczna edycja reaktywowanych przed rokiem targów zgromadziła 59 wystawców. Ci na pięciu halach rozstawili aż 380 stanowisk do gier. Impreza taka jak PGA nie mogłaby się odbyć bez licznych turniejów i różnorodnych eventów. To impreza trzydniowa, bo jeden to zdecydowanie za mało, by zapoznać się z wszystkimi atrakcjami. Entuzjastyczne okrzyki rozwiewają wszelkie wątpliwości. To scena główna kolejnej edycji PGA, miejsce łączące ogromną przestrzeń targową.
Mamy tutaj zarówno producentów, jak i wydawców krajowych. Mamy stoiska pełne akcesoriów, najnowszego sprzętu komputerowego. Wszystko przygotowane w taki sposób, żeby każdy mógł zagrać, spróbować i poczuć emocje i z tymi emocjami fajnymi i gadżetami wyjść od nas z targów.
Po gadżety wystarczyło wyciągnąć ręce. Można powiedzieć, że zwiedzającym gry spadały z nieba. W związku z cyfryzacją sprzedaży CD Projekt rozdał im 120 tysięcy tytułów. Ci, którzy na deszcz prezentów się nie załapali, nie wychodzili z pustymi rękoma, bo w ramach akcji Grobranie po darmowe gry można się było po prostu ustawić w kolejce. Nie wszystko można mieć za darmo. O chwałę i wysokie nagrody pieniężne w ramach Ligi Cybersport rywalizowano w trzydniowym turnieju League of Legends. Zawodnicy z 8 pięcioosobowych drużyn walczyli o tytuł mistrzów i nagrody o łącznej wartości 7000 złotych. Relacje z potyczek poza targami na żywo oglądać można było w sieci. O tym, co dzieje się na wirtualnym placu boju, przez cały czas opowiadali doświadczeni komentatorzy. W finale turnieju jeden z najbardziej utytułowanych polskich zespołów Meet Your Makers uległ rodakom reprezentującym norweski H2K Gaming. Na uwagę zasługuje też obsługa, bo organizacja turnieju w ramach pierwszej w pełni polskiej ligi e-sportowej to duże logistyczne przedsięwzięcie.
Ekipa obsługująca to wydarzenie składa się z prawie 100 osób, wliczając to graczy, wliczając to logistyków, realizatorów, operatorów.
Tak więc jest to naprawdę bardzo duże przedsięwzięcie z naszej strony.
Profesjonalne turnieje i współzawodnictwo na najwyższym poziomie nie cierpią kompromisów. Wydajny gracz tego samego wymaga od swojego sprzętu. Coraz większy udział w rynku zyskują więc produkty przeznaczone dla entuzjastów. W wyścigu o najszybszy, najstabilniejszy i najbardziej wydajny sprzęt bezustannie rywalizują rynkowi giganci. W ich portfolio znajdziemy więc superwydajne pecety i notebooki, ale nie tylko, bo entuzjaści swoje maszyny lubią składać sami.
Gracze to są też w większości składacze, którzy kupują sami, bo sami wiedzą najlepiej, jakiej płyty potrzebują, jakiej karty graficznej potrzebują, jakiego procesora potrzebują i co im będzie najbardziej użyteczne. Sami je wymieniają i są na tyle wyedukowani, żeby wiedzieć, co jest, nie wiem, co jest ważne w komputerze i które produkty, a często są to dosyć drogie już produkty, warto kupić, żeby służyły i żeby spełniały ich bardzo wygórowane wymagania.
Ponadto w strefie Asusa, zgodnie z duchem czasu, technologii można było po prostu dotknąć. Ergonomiczne i energooszczędne urządzenia mobilne podbijają dziś serca poszukujących wygody klientów. Synchronizacja w chmurze również jest już standardem, a tych, którzy w obłokach lubią bujać w trochę inny sposób, zainteresuje prezentowany nieopodal Oculus.
Technologia jeszcze niedostępna na polskim rynku. Jest teraz w fazie deweloperskiej, w fazie testów. Jest to urządzenie do, że tak powiem, symulator alternatywnej rzeczywistości. Zakładamy gogle, zakładamy słuchawki i nie widzimy już ekranu komputera przed nami, nie widzimy kolegów wokół nas czy pana z obsługi, tylko jesteśmy w świecie gry, czyli spojrzymy w prawo, widzimy widoki, które są po prawej stronie, po lewej stronie. Technologia w tej chwili wywołuje bardzo różne reakcje do tego stopnia, że musieliśmy tutaj przygotować specjalnych ludzi, którzy będą asekurowali i pilnowali przed jakimś upadkiem, stratami równowagi.
Testy, podobnie jak uśmiech, mówią same za siebie, urządzenie może nieźle zachwiać.
Ciężko się utrzymać, dobrze, że pan z tyłu mnie trzymał, bo <laughs> różnie mogłoby być.
Dla gracza ważne jest w zasadzie wszystko, od jakości dźwięku począwszy, na ergonomii i wyglądzie kończąc. Słuchawki IcyBox przebojem wdarły się w uszy zwiedzających. Część asortymentu trafiła też w ręce, bo tutaj również wystawca okazał się bardzo rozrzutny. O całe spektrum doznań zadbało LG, ich ultrapanoramiczne monitory to prawdziwa jazda. Jazda nie bez trzymanki, bo ta od kierującego w specjalnie przystosowanym do tego celu symulatorze Porsche wymagała nie lada zaangażowania. Fani cięższych pojazdów szeroki punkt widzenia mogli docenić w potyczkach World of Tanks. Powagę sytuacji podkreślała zapożyczona ze sportów walki klatka.
Naszą główną atrakcją jest ta klatka, w której się znajdujemy. Jest to nasz ring do walki, gdzie dziś akurat gramy w czołgi. Nasi gracze wyjeżdżają w pole. Tym razem jest to dość szerokie pole widzenia.
Walczą, poznają sprzęt.
Okazji do rywalizacji i namacalnego poznania sprzętu było więcej. W swoje ręce sprawy brały również kobiety.
Need for Speed, Trackmania, to takie moje ulubione gry. Dla dziewczyn to jest, myślę, taki dobry sposób też zapoznania się z jakąś taką nową technologią i z nowymi grami. Można zagrać w FIFA 2014, w najnowszego Need for Speeda, wszystko.
Wszystko wszystkim w zorganizowanych przez Asusa zawodach prym wiedli jednak mężczyźni, a było o co walczyć, bo w licznych zmaganiach na torze wyścigowym i zielonej murawie w grę wchodziły konkretne nagrody. Oprócz tabletu MemoPad HD7 i pary markowych słuchawek w grę wchodziła jeszcze możliwość zmierzenia się z popularnym youtuberem Sushi Boo i niekwestionowana chwała. Poznań Game Arena to również możliwość przedpremierowego przetestowania nowych produkcji. Warface to propozycja ukraińskiego studia Crytek. Na 10 przygotowanych przez producenta stanowiskach gracze mieli okazję wypróbować tryb kooperacji. Już niedługo gra będzie dostępna za darmo, płatne mają być tylko niektóre modyfikacje.
Well, what are we going to do is, first of all, we would like to make sure that our players would be still able to play for free, but we allow them to invest some money into the game, that the investment of money won't give them advantages
Przede wszystkim chcemy zrobić tak, żeby w grę można było grać za darmo. Damy jednak możliwość inwestowania w nią. Te inwestycje nie dadzą nikomu przewagi nad innymi graczami. Pieniądze będzie można wydać na takie rzeczy jak modyfikacje czy trochę szybszy postęp w grze.
against non-playing users, but at the same time, it will be for beautification or just progressing in the game a little bit faster than non-paying users.
Ogólnie gra będzie dostępna za darmo, a płatności będą opcjonalne. Ten model nie będzie nikogo zmuszał do płacenia, więc wszystko zależeć będzie tylko od chęci gracza.
So in general, it's still for free, but at the same time, if you want, you can invest. The model is soft, so we don't force people to do it. It's only about their will.
Chociaż producent zapewnia, że silnik gry umożliwi zabawę nawet na średniej klasy sprzęcie, na PGA o średniactwie mowy nie było. Kolorowe i rozbudowane peryferia przechodziły wymyślne testy obciążeniowe. Coraz to wymyślniejsze propozycje zielono-czarnego Razera i wyposażone w nie stanowiska dostarczały wiele radości. Nie mniejsze uśmiechy powodowały rozrzucane przez SteelSeries gadżety. Na uwagę zasługuje też nowość na polskim rynku. Peryferia Tesoro to produkty wykonane z wysokiej jakości materiałów, które funkcjonalnością nie odbiegają od tego, do czego gracze przyzwyczaili najwięksi producenci. Dla tych, którzy włączając swojego peceta narażają się na gniew solidnie przeciążonej elektrowni, prezentowano super wydajne zasilacze. Cooler Master pokazał też obudowę, która oprócz wydajnych komponentów pomieściłaby jeszcze samego gracza. Producenci wyznaczają nowe standardy, ale są też tacy, którzy udowadniają, że do dobrej zabawy wiele nie potrzeba, a kontrolerem może być banan czy kubełek z wodą.
Jesteśmy przyzwyczajeni do guzików, ale jeżeli ktoś zrobi fajny kontroler, to też mu się łatwiej może sterować postacią.
Wydawać by się mogło, że to już kraniec wyobraźni, nic podobnego.
Poznań Game Arena to nie tylko najszybsze komputery, najnowsze produkcje i olbrzymie studia promujące swoje gierki. Są też tacy, którzy grami pasjonują się w zupełnie inny sposób. SOS robi swoje własne produkcje. Cześć, witam Ciebie. Słuchaj, powiedz, od czego to się w ogóle zaczęło?
Zaczęło się od tego, że będąc wcześniej byłem nauczycielem języka angielskiego w podstawówce, ale że praca nauczyciela to jest tylko trochę tych godzin w tygodniu, z czego każda godzina ma po 45 minut. Miałem czas, żeby tworzyć własne produkcje po południu. Po południu, wieczorami, weekendami tworzyłem te produkcje. Bycie niezależnym twórcą ma to do siebie, że mogę tworzyć to, co chcę. Nikt nie jest nade mną, nikt nie jest pode mną, nikt mi nie mówi, co mam robić, jak mam robić i dlaczego. Dlatego tworzę takie gry, jakie chcę i mogę stworzyć gry o takiej jakości i o takich wartościach, jakie chcę. Chociażby gra, w której można walić głową w klawiaturę, gdzie normalne, duże studio nie pozwoliłoby na stworzenie czegoś takiego.
To już trwa wiele lat i masz już duży dorobek. Jak długo to robisz?
Gry tworzę od 14 lat, jednak tak w pełnym wymiarze godzin gry samemu tworzę dopiero od roku, gdzie właściwie największym takim moim osiągnięciem jest gra, która nazywa się McPixel, która jakiś tam sukces zdobyła i pozwoliła mi właściwie być pełnometrażowym twórcą indie niezależnym.
Ile takich produkcji już zaprogramowałeś?
56.
To potwierdza tylko powiedzenie, że najważniejsza jest grywalność, a tworzyć i bawić się można pomimo niewielkiego budżetu. Doskonałym przykładem służyła tu strefa retro. To tutaj ci nieco starsi przypominali sobie, jak grało się kiedyś. Atari, Pegasusa, Sega, Commodore czy Nintendo pamiętają też młodsi gracze.
Gry telewizyjne, te sprawy, grało się, nie? Rodzice również też na początku zaczęli grać w te gry. Oczywiście, gdy ja byłem dzieckiem i już spałem, to rodzice po prostu grali gry typu Mario i te sprawy, nie? Gry komputerowe. Nie miałem w domu akurat takiej wersji gry z joystickiem. Miałem normalnie na kontroler gier, kasetki i tak dalej. Łezka kręci się wokół, gdy na przykład zagramy w takie gry, przypominamy sobie stare czasy, jak to kiedyś było, nie? W tej chwili no jednak grafika wypiera wszystko, trzeba mieć coraz lepszy sprzęt, kiedyś tego nie było. Wystarczyła gra, dajmy za 30-40 zł i kasetki za 5 zł, dajmy na to z targu, wymieniane z kolegami, wymieniane w specjalnych punktach, albo zakup po prostu nowych gier, nie? Parę gier na jednej kasetce wystarczało na długi, długi czas do zabawy.
Rekordowa, tak jednym słowem podsumować można tegoroczną edycję Poznań Game Arena. Targi okrzyknięte świętem miłośników gier wideo przyciągnęły ponad 41 tysięcy zwiedzających, a od zabawy można było tutaj stracić głowę.